Hej, cześć, witajcie, Boże, hej, cześć, witajcie ludzie, witam was bardzo serdecznie, Dead by Daylight, serii, której nie było x tysięcy lat, odcinków ze mną jest Kryxos, Dimon i Among Us, Amongo, przepraszam. <laughs>
Among
Among Us.
Ze mną jest Among Us.
Manga.
Dzień dobry wszystkim, eee, gramy sobie w czwóreczkę, dokładnie.
Siema, siema.
Eee, ze mną są te osoby, w sumie mecz zaczyna się wczytywać, ja zrobię w tym momencie cięcie, żebyście nie musieli być na loading screenie. Widzimy się czysto w rozgrywce, zostawcie łapkę w górę i wbijcie do ekipy z trzy, trzyosobowej. Skryt, skryt, cięcie. Dobra, już po cięciu gramy sobie.
No i to.
Jezus, nawet nie wiem, jakie mam perki na tego Billa. Pożyczony czas, bieganie, dreszcz.
Czemu nie sprawdziłeś?
Bo się witałem.
No to w tym czasie mogłeś sobie sprawdzić.
<laughs> Mogłem. Jeszcze jedna rzecz, nienawidzę tej mapy.
Dobra, jak się w to gra? Many, ja już nie pamiętam.
To jest taka se. Ale ja najbardziej nienawidzę tej szkoły.
Ja nie nienawidzę tej mapy.
Silent Hilla.
O, to jest... A ja lubię akurat, jest mała, jest poręczna.
Ja pamiętam, jeszcze grałem, jeszcze grałem, jak ta mapa wychodziła.
Ale jest właśnie taka ten, klaustrofobiczna i łatwo killer może ci tam trafić.
O kurwa, o, jest tu! Sorry,
Który, jaki
A propos
krzyknąłem, nie
morderca?
killera, jeszcze nie wiem.
powinienem. Ten, doktorek jest.
O shit.
Ale się wystraszyłem.
Totalnie nie znam tej mapy, jest to ta mapa jest
Ej.
Ej, co jest?
Jeszcze nie wiem jak killer.
totalnie nowa dla mnie.
Zgubił. Jezus, to jest jakiś, jakaś popoga chodząca chyba na konsoli z czymś, bo mnie zgubił w trzy
Konsolowy?
Pierwszym
sekundy.
To sztos.
pierwszy raz widzę tą mapę.
Oj no.
Doktorek jest, nie?
Ta, doktor jest.
Torek.
Jezus, najgorzej.
A gdzie są generatory, ktoś wie?
Ale to jest...
Osobiście nie lubię.
Bo właśnie sam przebiegłem pół mapy i nadal żadnego nie znalazłem.
Dobra, mam gena.
Wiecie co?
A te ge... Boże...
On mnie cały czas goni.
Generatory zapewne są na dole, nie?
Szmata!
Tak podejrzewam, że
Swoją drogą visual update jaki wszedł jest kozacki. Jest sztosem totalnym.
O.
Naprawdę.
O, właśnie widzę, że coś się zmieniło, coś, coś jest nie tak.
Wizualnie. Generatory widziałeś?
Generatory też fajnie, bo każdy ma inną animację, jak podejdziesz
No.
Mhm.
tam z różnej strony.
Nie no, cały czas wokół mnie chodzi ten doktorek. Śmieć.
No to dobrze, lupuj frajera.
Ja siedzę...
O, co to za Klaudetka, która zamiast genów robić, to zbiera punkty.
O, to jest myszka, nie ścina mi jak trzymam, kurde, przycisk.
Goni cię cały czas Kryxos?
Jezu.
Nie to, że mnie goni, ale chodzi gdzieś wokół mnie, bo cały czas słyszę bicie serca.
Dobra, poszedł do mnie.
O,
Odpuścił,
Też
Jest,
już coś tego.
odpuścił.
jest, jest, jest koło mnie.
siedzę obok.
Już nie, już nie śmierdzi.
Już mnie ściga.
O Jezus,
O matko, się
Boże, nie cierpię tej mapy.
trzech was pokazało.
obsrałam, ale się obsrałam.
Szalony, ściga mnie gościu.
Tak, odpuścił mnie.
Tak.
Sztos.
No, bo m- chyba na mnie poszedł.
Nie, słyszę tu frajera.
Nie no, chłop to pega jest jedna wielka.
Ja też słyszę go.
A może właśnie to jest najgorsze, bo on może chodzić nad wami.
Leży.
I będziecie go również głośno słyszeć.
Eee, ale bezpośrednio koło niego przebiegłem i myślałem, że za mną pójdzie.
Ej, faktycznie są inne animacje.
O, jest, jest. O kurde. No dobra, chłop nie umie grać w tę grę.
Kręcę tu z kimś? Ta, siema. Kim jesteś?
Siema.
No to, cześć, to Amongo.
It's me, Amongu.
Yoinks.
Among Us.
Among Us, Boże, mogę dać tagi.
Among Us.
Ale że Among Us?
D B D w Among Us.
No.
Albo Among Us w D B D.
D B D.
<chuckles>
No gdzie tu są geny na tej mapie?
No kręcimy jednego właśnie, ale ten, ale
Ba
No
słaby jest ten doktor, nikogo nie
<laughs>
super.
powieścił.
Więcej genów jest na dole.
No ja mówię, że to jest chodząca pepega.
Kurde, jebłam generatorem!
No bo Kryksos nam tutaj ładnie balansuje z rangą.
<laughs> Kryksos, jaką masz rangę?
E, idź sobie stąd, walam generatorem, nie wiem, czy
No ja dwudziestą.
O, <laughs> sztosiks!
No.
Jest, jest wysoko, nie?
Jest tutaj, jest tutaj, idzie do nas, idzie do nas.
Tak, bo ja walam generatorem.
O kurczę.
Gabor, uciekaj, uciekaj stamtąd, Gabor.
Ja się skitrałem, nie, ja się skitrałem, Chillera utopia.
Spoko, spoko, gena ten.
Chłopa mnie nie wie.
Gena zepsułem, to może cheesy.
Chuj, wie jednak.
Pamiętajcie, kto umrze, ten umrze trudno.
Ale zestrał się, faktycznie konsolowiec frajerski. Paletą w łeb dostał.
No.
Dobrze.
Ja se gen, ale fajna animacja kręcenia tego gena, co się dzieje?
Jezus, jak ja
Ale fajna animacja.
No i kabelki możesz łączyć jak w Among Usie.
nienawidzę ten
Ale że kabelki? O
Jak na techniku
No,
kurczę.
informatyku, R J-ki tam łączysz.
<laughs> Oj, no, R
Ej,
możesz mówić, że robisz kabelki.
J-ki, R J-ki.
Kabelki. O, tu jest genik jakiś.
Ale że R J-ki łączę, ale oro.
Sztoszenc.
Kabelki jak w Among Usie.
Gen jest kręcony. Dobra, skończyliśmy, a mogę gdzie żeś se poszedł?
O, jest kręcony.
Eee, uciekłem trochę od niego tam, ale też gdzieś jestem w podziemi.
Nie też. Ja właśnie nie jestem na górze.
On jest pod pod
Ja robię kolejnego gena już jak.
Oj, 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 śmierdzi mi gdzieś nim.
Ale jest frajerem, bo w ogóle nie trafił.
Skończę gena? Skończę. Dobra.
No, pójdzie sobie tam pewnie.
Nie wiem.
Jak w ogóle, bo ja mam już dwie kreski, jak chodzi o takie takie
Idzie na górę, idzie na górę.
O, znowu mi wyszedł!
mani takie.
<laughs> Kryksos widać w formie.
Jeszcze raz pacnął kogoś.
O, tam jest, dobra.
Na górze jest czy na dole?
Nie idź w tą stronę, na górze.
Dobra, zostawił mnie już.
No z Kryksosem się gania.
Nie!
Albo jednak nie.
<laughs> Zestrał się.
Bo ja zeszłam na dół.
Weź go tam lupuj, bo gena robię.
Słuchaj, co on robi? O. Oj, oj.
Głupi jest. A nie, bo on ci tego,
Nie, zostaw mnie,
Ja
furię chce na...
ała.
też.
Może mieć perki pod to, wiesz? Jakieś powalone karkasy.
Myślisz? Nie no, on jest jakimś pepegą.
Mówisz?
No.
Niestety nic nie robię, nawet <unintelligible>
Znaczy, imo konsolowiec. Bo tak nie trafił takiego perfidnego hita we mnie, wiesz?
Ja śmierdzi konsolowcem.
O Jezu.
Albo Nintendiarz, tak też może być.
Ojej.
Oj kurczę. I co, ta gra jest na Nintendo?
Znaczy D B D jest na Nintendo, ale chyba nie ma crossplaya na P C dodatkowego.
O kur...
A komórki też jest D B D.
Serio?
Ale też nie ma crossplaya tego na, na komórkę chyba.
O kurczę.
To też jest na na, y, telefonach, nie?
No.
Przejąć, przejąć ci go Kryksos?
Oj, no, przydałoby się.
To idę tam, gdzie darłeś ryja.
Nie! Dobra. Zestu-, zestunowany jest.
O, dobra, nie widzę gena, sorry. Robi ktoś gena?
No, aktualnie
Niestety nie, bo ja żadnych nie
To ja robię.
nikt. Ja
widzę.
Ja robię w podziemiach. W podziemiach robię.
zrobiłem jednego.
Ta mapa jest okropna, nie widzę nie widzę
I jest straszna.
Kryksos tu lata.
Jest straszna ta mapa, ale dajemy radę.
Ta, biegnę.
Mam mam nadzieję, że szybko skończymy tą run to ten mecz, bo to jest okropne.
No już robię gena ostatniego. Właśnie po podziemiach to mnie usłyszycie.
On tutaj jest?
W podziemiach.
Ktoś się kto kto biegnie?
Po podziemiach to wszyscy akurat odbiegają.
Dobra, elo.
Chyba gdzieś killera wysłyszę.
No.
To jest gen właśnie, ale nikt go nie robi.
Dobra, walnąłem mu paletę.
Ja mam apteczkę, ktoś obok mnie biega, ale nie wiem, kto to jest.
Ile masz gena jeszcze, Gabor?
No ja kręcę w podziemiach dosyć
Czy wygrałem koronkę?
Kurde.
daleko od was. Jedna osoba jest na górze.
Ciekawa sprawa.
Ale powalone skillchecki. Mam dreszcz. Mam dreszcz potężny, dobra, tam jest. Kończę tego gena, połowa mi została.
Nie ściga teraz.
Możecie, dobra, idźcie pod bramę, idźcie pod bramę, otworzycie na instancie. Tylko najpierw muszę dokończyć gena, trzydzieści procent zostało.
Dobra, już, już, już biegnę, dałem mu jakiś na serio jakiś słabiak. Paletę dostał na buzie i poszedł.
No dobrze.
Nikogo nie powiesił, typo sam nie ogarnia mapy.
Mam bardzo...
<chuckles>
A, mam bicie serca potężne.
Gdzie jest w ogóle wyjście? To jest pytanie.
O kurde. On
Na skrajach
Naprawdę.
kampi przy bramie.
mapy gdzieś. Na pewno na piętrze, nie w podziemiach.
Pierwszy raz gram na tej mapie.
Dobra, otwierajcie bramę, ekipiarze.
Mogę, bo mnie ściga.
Siema. Tam jest bramka. I tam jest druga. To poszliśmy na dwie różne bramy z kim, z osobą, z którą byłem, z jakąś klodetką.
Help me. <laughs> Oh my god.
Ale dam radę, dam radę, jest, jest chillera. Jest exit, ja otwieram bramkę jej pierwszą.
I ścianę byłem, jest?
Ja otwieram drugą, jestem tutaj sam, a nie, już już.
Ja mogę przyjąć hita w razie czego.
Otwieracie?
Otwieram bramę, tak.
Możecie otworzyć?
Przy drugiej i ktoś ją otwiera.
No, moja już tyle. Ja, a, a Mongo w razie czego się wymienimy, to pójdziesz otwierać, ja przyjmę hity. Dobra, otwarta.
Dobra, git. Chłop nie ma Noeda, więc git.
Sztos. Amongo, jak z tobą sytuacja?
No, ale zostawiliście mnie, a ja
O!
Amongo, ja jestem!
jestem na jednym hicie i on tu kampi teraz.
Amongo, gdzie jesteś? Idź do drugiej bramy. Otworzyłem ją. Prawej strony się trzymaj.
Dobra, idę po drugą. Ale nie wiem, czy ja dobiegnę.
Szukam cię.
Po drugiej stronie jest, ta?
Ta, po drugiej. Mam dreszcz, słyszę go. Jest gdzieś obok ciebie?
Ja muszę cię ściszyć, jest za
Nie?
Tam jesteś, dobra.
głośno.
W lewo, w lewo odbij. I uciekaj po prostu. Nie ma Noeda, więc jest frajerem Dente.
Dobra, lajtowo, jestem.
Dobra, sztos i uciekamy. Elo!
Kampił, kampił przy tamtej bramie jak lamus.
Ojoj, ten ten typ ten typ Ale ten typ
Frajer. Ale piękna runda!
No easy.
ma dwudziesty level.
Ale zrobiliśmy totalne perfekto tutaj.
Ojojoj. Ojoj.
Dobra, skoro...
Ja akurat mam zadanie, żeby uciec z czwórką ocalałych, więc no.
Ja nie wiem, ale
Stosik.
Serio?
skoro uciekliśmy w osiem minut, to uważam, że można jeszcze jedną rundkę pocisnąć.
Super.
Więc w sumie bardzo fajny mecz wyszedł, ale ja robię cięcie i widzimy się w kolejnej rozgrywce. Szkryt, szkryt. Boże. Cyk po cięciu, dom Thompsona. A Thompson to nie był taki juror w ma- ten, The Voice of Poland przypadkiem?
Nie wiem, nigdy nie oglądałem The Voice of Poland.
Thompson to była taka broń Amerykańców.
Oj, była.
Thompson też była. No.
Kontretka i mam runę.
To właśnie ta... To właśnie ta broń tych
Jest ruinka.
Zepsuję jej ruinę zaraz.
gangusów była.
Mam dreszcz.
Widzi nas.
Eee, Huntress, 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 Huntress.
Ale że kurde coś sobie śpiewa, o sia, śpiewa se.
Ciekawe, czy to jest fake ruina.
Ale ma oczy świecące się.
Uwaga, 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 czy to będzie kołyska?
Mruczy. A, wiecie co? O, zniszczona ruinka!
Dobra, już nie ma kołyski. No bo od razu koło mnie się zrespiła.
Ale...
To była
<laughs>
Mistrzu!
ruinka?
No, była ruinka. Mistrzu. Ej, ona też jakaś z downem jest.
<laughs> To nie ma za co.
W łeb dostała paletą, siema.
Jeden dla mnie ona jest.
O, ale się wkurzyła na mnie.
No.
Mhm, mhm.
Uważaj, bo tutaj palety to tak.
Oh my god! Ona mnie widzi?
Będziesz brał paletę, to ona cię toporkiem wtedy może rzucić.
Oj, widziała mnie.
A nie kopię gena, nie, kopię gena, nie, nie kopię, kopię gena, puściła cię. Idź się, nie wiem.
Ale że kopię gena, chociaż jak...
Ała!
Szmata mnie goni! A już nie.
Nie goni cię, co ty krzyczysz? Nie, nie, nieprawda, to jest kłamstwo.
Kurde. Ale kopacz.
Znaczy
A, bo ja mam gibkość, bo jestem gibki. <laughs> Elo, elo, morelo.
O, panie i panowie, tutaj gena naprawianko jest.
O, dobra.
Oj kurczę, to ja walnąłem tym genem. O kurde, ona tu jest!
No jest. I tańczy dla mnie. <laughs>
<laughs> Ciekawe, że tańczy dla mnie. Oj, ma z paletą na łeb.
Huntreska. A dostała ode mnie raz, więc wiesz, to jest
Śpiewa raczej.
Oj, ode mnie też już jest?
dobre.
No, to chyba jest.
Punkciki są malone. O, widzę was z okna, pomacham wam.
Oj, no. E, siema.
No, generatory.
Dobra, wiesz co, idę klikać gena.
Ciki są walone. No nie śpiewaj! Idź na jakiś Voice of Poland czy
Dobra, już połóweczka jest.
<laughs> Voice of Poland na mapie Thompsona i jest siema.
coś, kurde, a nie śpiewasz mi tutaj. Oj, no. <laughs>
<laughs> Te, goni mnie, bo widziała.
O, topory! Tak się wydarła do mnie.
Tak, krzyczała do ciebie.
Mhm.
Jeden z tych killerów, których słychać z kilometra.
Muszę...
Oj.
Ale to źle, bo ona może mieć porypane perki na to.
No.
Uważajcie, bo jeszcze Ghosta odpali.
Ale jedna orynka już poszła jej.
No
Tak, zesrała się, lupuje frajerkę, róbcie geny.
No robię, robię, teraz jednego zrobimy.
Ja robię też.
Lupuję frajerkę, a będę raczej wisieć, wiesz, bo nie wyjdę z tej sytuacji.
Nie no, że wisieć będziesz? No K S.
Postaram się.
Ja już pół gena tu wykręciłem.
A może być Jesus reference.
Kabelki są włączone.
A ja już całego gena wykręciłem.
Oj kurczę.
O shit, jaka zakole tu jest! Ty! A! A! Boże, drzewo, nie zauważyłem drzewa.
Oj, oj, oj.
Dobra. Co, ale lupowana była.
Oj, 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 oj.
Oj, oj, oj.
Ja ja go nie ratuję, przyznaję się, ja nie lubię.
No.
Wyszła!
Oślepiłem ją i wyszła!
Wyszła!
Szybko.
<laughs> Blue screena dostała na łeb.
Szybko poszło.
<laughs>
Ja pod, ej, jak ona się podnosiła, to ja jej latarką jeszcze dawałem, nie?
No, ale że progres do rangi taki szybki. Ale oro.
<laughs>
Ale awansiki
Tak.
Ej, ja jej
potężne.
Oj no.
jeszcze wyzwanie ukończyłem easy. <laughs>
Potężne. Dobra.
Wow.
No to wydaje mi się, że możemy jeszcze jedną rundkę pocisnąć, bo to była krótka.
No na pewno, na pewno.
Wow.
Więc uważam, że można zrobić cięcie w tym momencie.
<chuckles>
Skryt, skryt. Skryt po cięciu.
O, fajna mapka.
Ah, here we go again.
Podwórze złomowiska. Podwórze...
Też nie jest to jakaś zła mapa.
O ty najgorszy knurze, mogę tak zrymować. Dwuosobowy genie.
Ale że najgorszy, ale że do Kononowicza reference?
<laughs> Is that gonna być reference?
Ua. Kononowicz.
O, wychan.
<laughs> Oj.
Oj kurde, nie no.
Jeszcze
Oj, oj, oj.
Ale
zepsuł!
A.
zabzycało tym genem, ty. I bzycy, i
Znowu jest ta
Dobra, nie, nie patrzyłem
bzycy.
śpiewająca.
się na, patrzyłem się na drugi monitor.
Znowu lala.
O Jezu, kontreska znowu!
Znowu mamy śpiewającą.
No jest
Nie!
Chyba wróciła.
kantreska i jest lullaby generalnie znowu. Więc żetony będzie zbierać.
Wróciła po screenie.
Zostaw mnie.
Zemsta nadchodzi.
No dreszcz.
Dobra, S. Oj, kurde, nie, nie w tą stronę. A dobra, ona i tak.
Jak przestaniesz się z nią gonić, to powiedz, okej?
Ona jest kolejną pepegą chodzącą, mi się wydaje.
Chodząca P P G, P P jako morderca mam rozumieć.
Oj no.
Chodzącą pepego.
Te, are you following the... Oh shit!
Dawaj, popsuj jej skrypty.
O, ty nie wiedziałem, że ona chodzi za tobą, ty. Ale niespodzianka była.
Oj, no cały czas.
Ej, ma, ko ma kołysankę.
No mama, ma.
Ała! Dostałem toporkiem.
O shit.
Wiking, topory!
<laughs>
Ghosta zaraz odpalić mata.
Uważaj, ten na City ma dużo. <laughs>
Co to jest kołysanie?
Teraz chyba dużo. O! Jest tu! Nie! Zostaw! No i nie żyje.
No to jest
Ja.
Odgłosy ucieczki Kriksosa są cudne, naprawdę.
Oj, oj.
O nie! Zostaw jest tu, o Boże!
Ja jestem opresją.
<laughs> Cudne.
Ojoj.
Jest tak.
Ta, nie podnosi. O shit, bo she is coming to me. Nice, nice generator. Ah! Jezu, przepraszam. Wydarłem ryj.
<laughs>
No rzuciła toporem.
Wiecie co?
O, mam ruinę, ruinę mam.
Spodziewałam się, że ja będę krzyczeć.
Kryksos tu w moich rejonach jest ruina.
Spodziewałam
Ale że w twoich rejonach jest ruina?
Ścigacie cały czas? Weź się podnoś.
Dobra, ja robię ruinkę generalnie na łepiej.
Ja się recoveruję. Oj, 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 idzie po mnie. Szmata. A w ogóle pod hakiem sobie leżałem.
<laughs>
<laughs> Ja to...
Idzie po mnie szmata.
Dobra.
No, starałem się, ale nie, nie
Dobra,
Ciekawa sprawa.
pykło.
niszczę ruinę, więc już nie będzie nam nucić chyba. Albo będzie? I D K, B T W.
Oj no, szmata.
Ktoś idzie? Po naszego koleżkę?
No nie.
Ja odciągam ją.
Nie no, ale że wy mnie zdejmiecie, ona mnie znowu zabije pewnie zaraz. I to będzie tunelarz.
Dobra, I coming for you. Weź tam, odbijaj jej topory. Prawym odbijasz, unik robisz.
Piłem ją.
Prawym odbijasz. Windwalla jej postawię, szmacie.
<laughs> Normalnie. Dobra, siemandera. Masz self-care'a?
Mam, mam. Mam
Sztos.
Poszła do was, poszła do was, poszła do was.
apteczkę w ogóle, więc proszę.
Ale głupia.
Ja tu na
Biegnie do was, lamuska.
Ta, wiem.
bogato.
Uciekajcie.
Uciekam.
Oślepiłem ją latarką jak coś.
Oj, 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 dobra, nie widzi mnie, ale, ale ślepa.
No bo może nadal ma kurde tam zeza po mojej latarce.
Myślisz, że długotrwały efekt? Ale głupia jest.
Ej, ale nie w moją stronę, proszę.
No.
Sorry, mate.
Inwestowałem w tą latarkę ostro.
I'm so exhausted.
Dobra, jest dobrze, dobrze.
Ta, ale lupuję, we do generators.
Jest latarkę.
Or something.
Healam się na rapid.
<laughs> Ale głupia. Gościu, świecisz latarą czerwoną swą. Ale jest lupowana cały czas. Elo?
E, siema, pomagam kręcić
Dobra, healu, healu i na
Nie,
gena.
prawo, na prawo.
się przestraszyłam.
O shit.
Kto to jest obok mnie?
Oj kurde. <laughs> Profesjonalne kręcenie genów.
Dobra,
Czemu?
Pozdrawiam.
odpuściła mnie.
Ja go sama roz...
Kumacie, że w środku pościgu mnie odpuściła, bo już nie chciała mnie gonić? Naprawdę, teraz...
Nie, po prostu poszła do mnie. Oj, widzi mnie. Widzi mnie.
No mi tak samo zrobiła ostatnio.
Dobra, S nie trafiła toporkiem z milimetra.
Ślepiłem ją i też poszła do was wtedy.
Dobra, S.
No, psychę ma słabą strasznie, typiara.
Dobra, S, dobra, S. Oj, oj.
Nie no, tunelarz po prostu, zobaczyła mnie.
Tunelarz?
No.
Fokusuję Kriksos.
Bo ja tam mogę na łeb przyjąć tam z dwa ciosy toporem.
Dobra, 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 auto, auto, auto. Nie no!
O,
Jakaś latara będzie działana?
Nie,
za daleko mam.
A ja stoję na palecie, chodź.
A nie podnosi, nie podnosi generalnie.
No ja stoję na palecie.
O shit, to nie dobiegnę chyba. Okier.
Ale sobie nyć.
Kurczaczki.
Ściga mnie.
Widziała mnie?
No kogoś zobaczy, chyba, chyba, no chyba cię zobaczyła.
She saw me or not? Ile masz leczonka?
Co mam? No tak prawie przy tym.
Miziu, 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 pisi, pisi, pisi.
Midziu, midziu, ua.
Dobra, poradzonko. Sztos.
Dobra, ja spadam.
Ale to jest frajerka denta.
Oj, ona będzie chciała po mnie iść, ja nie wiem, co mam zrobić.
A idzie do was znowu. Nie,
Dobra, ja tu się aptecuję.
Dimon, co robisz?
nie, koło mnie jest.
Dimon?
Ja?
Robisz gena?
Ciekawe.
Tak.
Dobra, o to chodzi.
Ja tu się aptecuję.
E, bo ja ją tam latarką troszkę parę razy o, oślepiłem, teraz już zaraz będę kaput.
Kurde. Ale to jej nie skraszowało.
Jeszcze.
Cały czas się do mnie obraca ple, plecami.
Ale jest słaba strasznie.
Latarka mi poszła.
Sorki.
Połowa, połowa gena tam niedaleko Krysta, gdzie się leczyłem.
Zaniżamy level.
Ta? Tu połowa gena jest?
Ta.
Dobra, teraz będę leżał.
Dobra, trzeba. A ona tu też chodzi.
Nice.
Jest dodge, kurde. Uf, uf, uf.
Ale wywalone, dajemy, kręcimy, kręcimy, byku. Ja zaraz przejmę Amonga.
Dobra, dobra, kręcimy. Ale wiesz, że ja nie jestem
O, Dimon przyjął.
Demon przejęła.
najlepszy w kręceniu genów. O,
No to możesz
Goni mnie!
kabelki w ogóle.
obracać, nie kręcić, tylko obracać.
Goni mnie.
O, wracaj.
Demon przejęła, teraz
<laughs> Obracasz
Kabelki, kabel,
Demon.
kołem.
kabelki stykam ze sobą. Ale oro.
Sztos, R J-ki są
No.
O, trochę się poganiałem.
łączone.
R J-ki są łączone. Technik teleinformatyk.
O to A ja mam... A, to ja nie. Ja emerytowany, delegowany. <laughs> Do liceum zacznę.
Delegowany.
<laughs>
Nie no, na mnie leci. Tunelarz.
O.
Sorki.
Normalnie bym się ucieszył, ale to Huntress. <laughs>
<laughs> Dobra, palę gumę.
Dobra, gdzie ktoś robi ostatniego gena?
Ja się jeszcze leczę.
Siema, przyjmuję hita za ciebie, byku. Zostaw.
Gdzie jest ostatni gen?
Tep.
Najpierw zacznijmy od tego.
Kurde, drapałam się po nosie. Ale jeszcze sobie
Daj, leczę cię, byku, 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 byku.
Dobra, chcesz punkty, to masz punkty, jest?
Mas punkty? Masno punkty, oj.
Mnie ściga znowu.
Masz punkty. Jasno.
Nie wiem, czy apteczki mi starczy.
Oj,
Nie no, ona coraz głośniej
Nie.
toporkiem rzuca.
nuci.
Dobra, i dawaj genik tu dokręcona jest.
Monka jest obok. Ale że genik tu kręcimy.
Błagam, zdejmijcie ją, bo mnie nos swędzi.
No mnie ściga, rób, róbcie, róbcie, róbcie.
Leczę się najpierw, bo jestem
Sztos robimy.
To, że znowu...
obsesją.
Dobra, ja tu jestem chyba mistrzem w łączeniu kabli, jest?
Stary, kurde, te erioteczki to jednak łączone profesjonalnie są.
Oj, no. Oj, R J-ki profesjonalnie łączone są.
<laughs> O to chodzi, byku. Cyk.
Kurde, ja pierdzielę.
Bo, połowa genika. Ale dobrze jest lupowana potężny.
No. Ja wiesz, że żadnego skill checka nie dostałem jeszcze?
A to tłumacz, dlaczego jeszcze jeden gen został, a nie pięć.
O.
<laughs> Gdzieś tu brama powinna być w ogóle niedaleko.
<laughs> Byczki, ja już chyba nie podołam. Tyle z nią się gada.
A ona
O kurde.
Jak to nie podołasz?
odpuści, jej psycha siądzie w końcu.
Dajesz radę.
Ja skokiem mogę
O.
Bierz prawą bramę, bierz prawą bramę, ja biorę lewą.
budować.
Dobra, idę na prawą bramę.
Sztos.
Obsrałam się!
Oj, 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 ona tu jest po drodze.
<laughs> Demon z drugiego końca mapy.
Aż mnie kolka złapała, tyle, tyle z nią biegałem, że mnie kolka złapała.
Ja nowe toporki sobie bierze, nowy zestaw.
Lego, Spinjitzu, mistrzowie Lego.
Ona mnie goni, ona mnie goni.
Lego Spin.
Otwieram bramkę.
Lego Ninjago.
Ninjago.
Ja nie chcę umierać.
Biegnij, tu już otwieranko jest.
Kto tu otwiera? To, to, to ty, Amongo, tu otwierasz.
Ja
Siema.
Weź się tam lecz w Huariu.
uciekam.
Dobra, możecie uciekać, ekipa.
Ale Demon jeszcze jest ścigana.
Oj. A jest
Dobra, jest, dobra, jest,
Oj.
straszna.
dobra, jest, dobra, jest, dobra, jest, dobra, jest, dobra, jest.
Jest ta druga brama otwarta? Ale się zesrała.
Jest.
Dobra, uciekam do drugiej bramy, ekipa.
Jest, jest. Tak jest, kapitanie.
Byczki.
Siema. O,
Siema,
Where are?
nie to.
siema.
Uciekamy?
No.
Gabor, nie ma Gabora.
Siema!
O, jest Gabor.
<laughs> Pięknie.
I Easy.
Ej, no punkty jeszcze.
Kto jest do leczenia? E, we, daj się dotknąć.
Dawaj punkty. Nie no.
O nie, za blisko!
A!
O.
A gdybym miała Noeda?
Fuck.
Oj, z
O.
Dobra.
Noedzikiem.
I tym akcentem kończymy ten piękny odcinek. Boże, co tu się działo?
No.
Trzy piękne mecze, trzy winy w sumie. Dziękuję wam gorąco za oglądanie. Wbijajcie do kanałów, w sumie Dimon. Dimon, czy masz kanał?
No.
<laughs> Wbijajcie. Dziękuję gorąco za obecność i widzimy się w kolejnych odcinkach.
Ale boost.
Łapka w górę, subskrypcja, dzwoneczek, Discord, wszystko. Cześć, cześć!
Mhm.
Bye, bye.